Okej. Dzisiaj... <laughs> Okej, więc dzisiaj mamy gościa specjalnego na kanale po raz pierwszy i nie jest to tylko produkt nepotyzmu, bo to moja dziewczyna. <laughs> Ale jest ona po prostu specjalistką od Małej Syrenki. Oryginalną widziałam milion razy, zna na pamięć i dzisiaj wykaże się swoją wiedzą, prawda?
To się jeszcze okaże.
To miał być trochę dowcip, bo Asia mi potem powiedziała, że tak, oglądała, ale dwójkę. <laughs> A jedynki, a jedynki tak naprawdę nie, albo tam z kie...
Mhm. I to tysiąc razy. Coś tam, coś tam oglądałam, ale tak naprawdę oglądałam codziennie dwójkę. E, Z każdego dnia dwa razy męczyłam mamę, więc tą znam na pamięć.
Tak, pogadamy dzisiaj. Recenzja lekko spoilerowa, bo po pierwsze, no to już jest, to jest remake, więc już wszyscy znają poza mną. Albo nie powiedziałem, że ja, no nie wiem, czy nigdy nie oglądałem, ale to jeden z tych filmów animowanych, który mi nic nie mówi. Plus jest taki, że seria pod tytułem Moja dziewczyna ogląda zawsze może być kontynuowana, nawet jak dziewczyna się zmieni. <laughs> The Little Mermaid, czyli Mała Syrenka, jest to remake, teraz w reżyserii Roba Marshalla. Nie robię takiego zwykłego opisu fabuły, bo dziwnie tak. <laughs> W każdym razie, eh, powiedz mi, moja droga, ogólnie, co sądziłaś o filmie?
Um, a... <laughs>
<laughs> Jak ją wrzucił na minę.
Okej, ogólnie mi się podobał, ale to dlatego, że mam sentyment yy, i to duży.
Mhm.
No, tak jak mówiłam, oglądałam tą małą syrenkę codziennie, gdy była mała, ale dwójkę, no jedynkę też i, i pamiętam, że chyba i muzyka była taka sama i fabuła podobna, więc no miałam duży sentyment, więc tak jak ja nie lubię musicali, tak tutaj, kiedy ty ziewałeś i się wyłączałeś <laughs> podczas jak śpiewali, no to ja jednak e, nostalgicznie przypominałam sobie dzieciństwo.
Spoiler. Tak, ja też nie lubię musicali i tutaj możemy przejść do końcóweczki, no nie końcówki, no prawie trzeciego aktu filmu, gdzie e, jedyny moment muzyczny, który mi się de facto podobał, jedyny ciekawy wychodzący poza klasyczny schemat nudnego dla mnie musicalu, co zawsze powtarzam, to jak Awkwafina, która gra tego ptaka, zaczyna rapować.
Mhm. Mhm.
Co tobie się podobało?
Tak. Dla mnie było cringe'owe.
<laughs> Właśnie, także, e, także mamy świetny przykład, że co człowiek to opinia, bo właśnie dla mnie w tym momencie film na chwilę wyszedł z tego takiego nudnego.
<laughs> Trochę cringe'owo.
Dla mnie ogólnie film jest średni i tutaj zaraz na pewno przejdziemy do kontrowersji związanej z castingiem, ale ogólnie rzecz biorąc film, jak dla mnie jest poprawnie wykonany, główny jego problem to jest to, że no po pierwsze jest to kolejny bezduszny remake, w sensie, że to jest nic nowego, nie?
Mhm. Mhm.
Ja nawet nie oglądałem tego filmu, a czuję taką już trochę ociężałą fabułę z bardzo prostym wątkiem, który nie wiem czemu jest rozciągnięty, dwa piętnaście na Filmwebie jest napisane, oryginał nie sprawdzaliśmy chyba teraz, ale jak wszystkie te animacje trwały oryginał z półtorej, nie wiem czemu to trwa dwa piętnaście, nie ma tutaj nic praktycznie więcej.
Na pewno był krótszy. Tak.
Ja, ja czułem oglądając dużo takiego luzu do wycięcia, historia mogła być spokojnie tak skondensowana. I z ogólnych myśli, no to myślę, że musimy przejść do kontrowersji i tego castingu, ponieważ ja jestem jedną z tych osób, co powtarza, że to bez różnicy.
Mhm.
A Asi się ten casting też na początku nie podobał, że
Znaczy, no, no na początku było...
Asia jest rasistką.
Nie, nie, nie o to chodzi. E, Chodzi o to, że miałam jakieś wyobrażenie, tak, o... Znaczy, miałam wyobrażenie o tej małej syrence, jak ona wygląda, jak wygląda Arielka. Czyli ma czerwone włosy, no wiadomo. Mm, tak, tak, tak.
Klasyczna nostalgia, masz w głowie wizerunek, ja osobiście mam w dupie.
Co innego, jakby to była zupełnie inna bajka, której nigdy wcześniej nie oglądałam, e, to bym nie miała takich jakichś...
No dobra, ale jak, jak po filmie.
No, no tak, ale właśnie po filmie, jak już zaczęłam oglądać, to jednak pasowała mi ta aktorka i ta bohaterka do tego filmu, więc jestem pozytywnie zaskoczona, jeśli o to chodzi. Bo już z głowy wybiłam sobie ten obraz Arielki e, starej, powiedzmy. E, I już, już e, nie wiem, kto gra akurat tutaj.
Halle Bailey.
No tak, no to myślę, że jednak Hailey, Hailey Bailey?
Nie, Hailey Bailey, ja nie wiem, Halle Bailey? Ja nie wiem, jak ona ma.
Nie wiem. W każdym razie jednak potem pasowała mi jako ta syrenka.
Słyszałem parę razy. No,
W nowej odsłonie, tak, zobaczyłam ten film w nowej odsłonie, w trochę innych efektach e, i ostatecznie, no właśnie, więc ostatecznie muszę powiedzieć, że zmieniłam zdanie.
no przede wszystkim live action, nie? No dobra, no więc ja tylko dopowiem, że no ja wciąż powtarzam, że to jest fikcyjna postać, więc mi bez różnicy.
No.
Rozumiem roz... zdenerwowanie i zresztą tylko tutaj trzeba rozróżnić dwie osoby.
Mhm.
Zawsze staram się na YouTube, wiesz, szerzyć pozytywną wiadomość. To znaczy możemy mieć różne zdanie.
Mhm.
Asia mi też mówiła, że czemu to zrobili, po co to zrobili przed filmem. I ja to jak najbardziej rozumiem, człowiek coś do czegoś się przyzwyczaił i nagle dostaje co innego. I to jest takie na siłę. Natomiast ja powtarzam, można to kulturalnie powiedzieć bez rasistowskich komentarzy, co mimo wszystko jest w necie. Jakbyś weszła teraz na Filmweb, to tam co drugi komentarz to jest jeden na dziesięć.
Mhm.
Murzynka w głównej roli, hatfu.
Mhm.
Jest różnica między tym a zwykłą krytyką, powiedzmy, czy opinią. Natomiast e, jeśli chodzi o sam film, no nie wiem, dla mnie to absolutnie bez różnicy. Aczkolwiek ja też jestem zły, tylko nie z powodu tego, że zmienili Arielkę, bo nawet nie mam jej w głowie. Znaczy wiedziałem, jak wygląda, ale no nie mam żadnego tam nostalgii. To nie jest Shrek, że ja wiem, że to jest zielony ogr, a nie <laughs> czerwony smok.
Mhm.
Ale ja mam problem z tym, że jest to kolejny bezduszny remake, czyli zamiast wymyślić coś obok, zamiast zrobić o czarnoskórej siostrze Arielki, Sralielce, film z nową fabułą, też baśniowy, ładny, bla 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 bla, z fajnymi bohaterami drugoplanowymi, co śpiewają. No czemu nie? No trzeba trochę kreatywności, nie mają tego, musieli oczywiście klepnąć po raz kolejny. No i czuć taką bezduszność tego, gdzie jest dużo miłości reżyserskiej od Roba Marshalla. Roba Marshalla, który jest reżyserem, nie wiem, czy oglądałaś jakiś jego film, ale on robił ostatnio Mary Poppins, wcześniej Chicago na przykład. On ma Wyznania gejszy, znany z takich, on generalnie taki musicalowy, specyficzny.
Nie, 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 chyba. A, Wyznania gejszy, tak, tak, tak.
Ja uważam, że całkiem solidny reżyser i tutaj te sekwencje niektóre, mimo że mnie nudzi musical, mnie nudzi sama forma, że nagle bohater zaczyna wyśpiewywać ekspozycję, co se myśli.
Mhm.
Ale widziałem trochę kreatywności, nie? Nawet z tą, tą Urszulą, tą, tą ośmiornicą czarnym charakterem.
Mhm.
To było takich dużo, że tam się bawił reżysersko, nie?
Mhm.
Przechodząc a propos takich ogólnych myśli i tego castingu, jest to live action. Live action, w którym... Taki to jest dla mnie dziwne, jestem ciekaw, co ty o tym sądzisz. Bo to jest live action, w którym mamy dużo zwierzątek, chociażby podwodnych, które mimo wszystko zachowują się jak w animacji. To znaczy mamy na przykład taką sekwencję, że tam, już nie pamiętam teraz, co to było, żółwie czy coś, ale jakieś zwierzęta wodne jak perkusja się zachowują, że żółwie tam coś tupią, coś, coś grają, coś robią, nie?
Mhm. Grają coś z tego. Mhm.
Ale to jest jednak fotorealistyczne C G I mające wyglądać jak rzeczywistość. I jak, ty, jak ci się to podobało, ten miks takiego, wiesz, aktorzy, a jednak gadający krab?
Mhm. Mhm. No dla mnie, e, dla mnie rewelacja, szczerze mówiąc, e, bo no ale to też ja pamiętam tamtą bajkę całą animowaną.
Full nostalgia.
Tak, tak, tak. I, i, no i dla mnie to dobrze wyglądało takie połączenie tu tych aktorów, tutaj ta gadający ptak, który też pod wodą pływał, nie wiadomo czemu, <laughs> ale mniejsza o to.
<laughs> Ja też... Ale...
No dla, dla mnie...
Nie, nie, nie mniejsza o to. Właśnie to jest mój, to jest mój problem, bo tobie się ogólnie podoba, mówisz nostalgia, ale ja właśnie miałem mindfuck, bo po pierwsze nie wiem czemu też, bo ogólnie spoko, ten krab mi się Sebastian strasznie podobał.
Mhm. Mhm. Nie, krab świetny.
W ogóle najbardziej, bo mój w ogóle duży problem z tym filmem, chciałem zaraz jeszcze przejść, to nie aktorka, ale jak jest napisana ta główna postać Arielki, bo była dla mnie durna i nudna.
Mhm.
<laughs> Ja wiem, taki hejt, tam gdzie było, tam, tam gdzie było...
Dlaczego? Ale dlaczego?
No bo ona, no bo ona...
Co, co z nią było nie tak?
Dobra, bo to, że ona ma jakąś, ja rozumiem twoje osobiste takie utożsamianie się z tym, że jest zamknięta w klatce, ona chce zwiedzać świat. W pełni to rozumiem, ale...
A ty zgrywasz Trytona, który zostań pod wodą.
<laughs> To, to, tak, a ja mu... <laughs> Zostań wodą. Ale <laughs> to niebezpieczne, jest już starym człowiekiem, to niebezpieczne, idź spać, nie wyśpisz się. Ale...
Tak, ona, ale mnie ciągnie, czuję to w sobie.
No dobra, ale ja nie mówię już o tych jej chęciach, tylko o tym, jak się zachowała, jak się dała tej Urszuli, którą notabene gra Melissa McCarthy.
Mhm.
Pierwsza raz mi się podobała od dziesięciu lat w filmie, bo grała tu, gra czarny charakter, jest takie te klasyczne chewing the scenery, gdzie ona jest taka większa niż życie, a nie komediowo, bzdurnie, ciągle improwizująca jak w każdym filmie, mm-hmm. więc Melissa McCarthy dla mnie na plus, chociaż dziwny makijaż miała, ale to już tam abstrahując.
Mhm. Mhm.
I miała macki. Ale jak ona ją zwabia, gdzie rzuca to zaklęcie, dla tych, co nie wiedzą, że musicie książę pocałować w ciągu trzech dni, o czym ty zapomnisz, a w tym czasie oddaje głos, dosłownie głos magicznie jej, a jak nie pocałuje, to straci ten głos na zawsze, tak?
Mhm. Mhm.
Czy w ogóle ona wtedy przepada?
Nie, będzie należała do niej, chyba że ona...
No, chodziło o to, żeby spuścić dol Javierowi Bardemowi, bo Javier Bardem tutaj gra e, tego tam, jak on jest?
Chodziło o to, żeby potem Trytonowi... Tak, tak, tak.
Trito? Triton?
Tryto, Tryton? No to znaczy, aha, bo my oglądaliśmy, bo jest polskiego.
Trident? A, w ogóle... Właśnie chciałem powie- właśnie chciałem powiedzieć, że my oglądaliśmy wersję angielską i no, dla mnie w live action jak jest wybór, wolę wersję angielską, poza Misją Kleopatrą, to jest wyjątek, którą notabene obejrzymy.
Tak. Mhm.
Tak, nie no.
Generalnie tak? <laughs> Nic o tym mi nie było wiadomo.
<laughs>
Generalnie tak, ale z tym, tamta dubbingowa, którą ja oglądałam, no to była spoko, dlatego że to było wszystko animowane.
No tak.
No, dlatego, no i, ale mimo wszystko jest, No po, tak, i nawet ten krab, jak on się nazywał?
Było spoko. Sebastian.
Sebastian y, podobnie zaciągał, tak jak wtedy oglądałam w dubbingu, tak samo teraz zaciągał w tej oryginalnej wersji.
No tak, bo on ma jakiś taki, ja nie wiem, czy to jest jamajski czy karaibski, ale z akcentem.
No, no, tak, tak, więc podo- podobnie dobrali te wszystkie.
Ale czekaj, wracając do naszych, bo tu dygre-, ja zazwyczaj mam dygresję na gry-, dygresja we dwoje to jest ten, ale jak ta głupia nasza Arielka, ona idzie do tej swojej cioci, która jest ewidentnym bad guyem, wygląda jak kurwa poczwarka z kosmosu, ośmiornica robiąca <laughs> i przejeżdżał, bo jakiś, ja nawet nie zauważyłem, ty mi powiedziałaś w kinie, że czy widziałeś tam, że tam jakiś trup syrenki był, jakiś kościotrup.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak. Pierwszy raz widziałam gościu trupa syrenki.
<laughs> Kościotrup syrenki, na zasadzie idzie do takiego po prostu takiego najgorszego lochu, nie wiem, no jakiegoś za-, zadupia.
W ogóle to nie jest podejrzane, w ogóle.
To nie, w ogóle to nie jest podejrzane.
Nie, no to tak, to tak.
To przypomina mi się ten, ta scena, jak Mike Stoklasa robił recenzję tych prequeli w Star Wars, ty pewnie nie kojarzysz w ogóle, w Star Warsach jak Palpatine dochodzi do władzy i jest już taki w tym kapturze przed tym senatem i taki, on już wtedy jest przemieniony na tego, na tego totalnego, no wygląda jak potwór z kosmosu i mówi takim głosem i jest na zasadzie, no a teraz głosujcie na mnie i w ogóle nie, <laughs> nie, nie wyglądam podejrzanie, nie, no, jak się jaja robił, to mi się z tym kojarzyło i ona się jej daje tak po prostu ja zrobić za przeproszeniem.
Mhm. To nie, to nie. No. No to prawda.
I, i w ogóle nic nie podejrzewa, tam jest kilka takich momentów, gdzie bardzo, więc tak postać mi się wydała głupia.
Mhm.
<laughs> Zresztą później ta postać mnie denerwowała, to też jest połączone z musicalem, bo okej, niech będzie, że oni już muszą zaśpiewać, co mnie zawsze nudzi, bo no nie ma w tych sekwencjach nic ciekawego dla mnie.
Mhm.
No to ładnie śpiewa, no to mogę na YouTubie kogoś to ładnie śpiewa, ja mogę Asię poprosić, Asia ładnie śpiewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Ale... <laughs> Ale e, wkurzyło mnie to, że jak już straciła ten głos i wyszła na ląd, to moja myśl Michała, który ogarnia, w sensie myśli filmowo, a nie nostalgicznie, żeby nie było, zaraz myśli, o wreszcie, wreszcie zamiast durnej ekspozycji zobaczymy coś na jej twarzy, będzie coś ten, poznamy jej oczami, zobaczymy poprzez wizualną narrację, jak jej się podoba świat, bo ona chciała wyjść na świat i wreszcie miała okazję.
No dobra. No.
To co zrobili, kurwa? Co zrobili? Co, co zrobił Rob Marshall i David McGee jako scenarzysta? Co zrobił?
Nie gestykulowałam. W ogóle nie.
No ale nie, ale nie, to, to też, ale bardziej co zrobił. Nie pamiętasz? Zaczęła śpiewać w głowie.
A, to, dobra. No tak, tak, ale pierwsza rzecz to było to, że no.
To tak, nie, nie wiem, bo najpierw jak wyszła na świat, to moja myśl była, dobra, będzie cisza, a ona nie.
Mm.
Słyszymy jej śpiew tylko w głowie. Ja mówię, no kurwa, oszukujecie, no pobite gary, no.
Tak, tak, dobra. <laughs> No to, no to było trochę dziwne.
A druga sprawa niesamowicie frustrująca, co jak słusznie zauważyłaś, to się włącza w moją złość do tej postaci, to że jak tylko jest moment, że ten książę znają po głosie, a ona straciła głos, więc mamy tę taką paradoksalną sytuację, że wyszła do niego, wreszcie mu się pokazać, bo on jej szuka, ale nie ma jak udowodnić, nie ma tej jednej rzeczy, którą mogłaby udowodnić, że to ona, bo on jej nie widział, tak, tylko słyszał, jak go wyciągnęła z wody.
Mhm. Mhm. No, coś tam mrugał, coś tam może zerknął.
No tak, ale tam, no widział może tam mignęła mu ładna dziewczyna, tak, no a zaczęła mu śpiewać, tak?
Niewiele. Mhm. Bardziej po głosie. Tak.
Więc ona teraz nie może przedstawić, to wydawałoby się, że jak on powie, to nie ona, bo nie gada, to że ona zrobi...
Nie wiem, coś zacznie, kurwa, no...
Mhm. No tak, tak, tak. Ona, ona stała i patrzyła się, tak, rzeczywiście.
A ona jak miała kij w dupie i...
Tak, i tak, znaczy, tak jakby była oszołomiona, ale no, no.
Ja mówię... No, no właśnie, no ja bym pomyślał na jego miejscu, że jest upośledzona, nie?
<laughs> No, no pewnie.
Ale była ładna, więc wiadomo, że wiesz, nie?
Nie no, później, później poznał jej charakter, tak? Ona tam pokazywała na mapie, pokazała, jak się używa tą muszlę, wiedziała, co jest w rafie, które tam zbierał, więc później nawiązała się jakaś ta relacja, tak?
Tak, mieli taki... Nie, zresztą też żeby nie było, bo ta aktorka moim zdaniem to dobrze oddaje te takie jakieś właśnie jak śpiewa, jakąś pasję, coś, ten, ale to jest scenariuszowo-reżyserska rzecz, że po prostu ona, żeby to się nie mogło wyjaśnić szybko, ona musi nie móc mu powiedzieć.
Mhm, mhm.
To jest naiwne i to też się wpisuje w to, że te live action filmy, one się rządzą, znaczy one się rządzą tymi samymi prawami, co filmy animowane, podczas gdy to inaczej wygląda.
Tak. Mhm.
Mój mózg, nasz mózg człowieka moim zdaniem inaczej patrzy na anime. Mówiłem to niedawno przy okazji anime dosłownie, mówiłem o Paprice, nie?
Mhm.
Że gdzie tam jesteśmy w tym, w snach i czyjejś wyobraźni, dziwaczne rzeczy się dzieją, dużo lepiej, można to zaakceptować na dużym ekranie, jak to jest animacja.
Mhm.
Jakby to było live action, to by wyglądało, no to byłoby, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy w ogóle dałoby się to zrobić, żeby miało to sens dla widza, nie?
Mhm. Mhm.
I jak oglądam takich aktorów, dorosłych ludzi, którzy, no bo ona tam się z syrenki zamienia w kobietę, tak? I tego księcia i tak dalej, a tam jest nadal logika z anime, to tak... To jest, to jest ten sam problem, co z tymi żółwiami, dlatego ja, ja nie, nie wiem, czy ja jestem w ogóle fanem tego, że oni to robią. A jak już mówimy o tym, efekty specjalne, podobały się?
No tak, bardzo. Akurat, e, no tym akurat byłam zachwycona, no bo, ale to też pamiętam tą starą, e, animowaną, a tutaj mam jednak e, zupełnie coś innego, w nowej odsłonie, dlatego też kwestia, że czy ten remake był bez sensu, dla mnie nie do końca, no bo zobaczyłam tą syrenkę w, ma- w nowej odsłonie i przypomniało mi dzieciństwo. Więc ja na to trochę inaczej.
No okej, no. No. Jesteś po prostu totalnym targetem tego filmu.
No, <laughs>
Skapitalizowali na tobie i dla ciebie będą robić dalej.
tak, <laughs> przyznaję się.
<laughs> Nie no. E, ale oglądałaś, bo nie oglądałaś chyba Awatara nowego.
Mm, Nie, ale starego tak.
I no tak, ale nowego nie, bo tam nowy jest, wiesz, w wodzie i tam ta Weta z, z Jamesem Cameronem zrobili, wiesz, efekty specjalne są poprzeczkę wyżej, nie?
Tak, tak, tak. Nie, nie, nie.
I oglądałaś Aquamanów, Aquamana ostatniego, znaczy jednego z dwóch?
To, to nie, to też nie.
W D C nie.
No.
Generalnie uważam, że tu były efekty dobre ogólnie, ale w porównaniu do Aquamana, a już szczególnie Awatara, któremu co trzeba oddać, to też taki trochę bezduszny, za długi film, dużo wspólnych mianowników, ale co trzeba oddać, tam efekty są jeszcze lepsze i miałem w tym filmie parę razy problem, że o ile jak te kraby se pływały, czy coś tam się działo, to wszystko świetnie wyglądało, ale jeśli chodzi o aktorów, o tą właśnie syrenkę, e, widziałem cały czas, szczególnie myśląc w głowie, porównując właśnie z tym, jak kręcili Awatara i tak dalej, że niby jej, na przykład jej włosy, one niby tam, wiesz, pływają w wodzie, bo ewidentnie jest kręcone na lądzie, nie?
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> Znaczy na lądzie, w sensie, no nie w wodzie, nie?
<laughs> No.
I ja wiem, no strasznie na twarzach widziałem, coś mi, coś mi, miałem taki trochę uncanny valley, ten taki, tą dolinę niesamowitości, że widziałem na twarzy jej, że Efekty specjalne, coś mi, coś mi nie grało. Ja wiem, że on, wiedziałem, że wiedziałem, że nie jest pod wodą, nie?
Aha, mówiłeś, tak, tak.
I to wydaje mi się, że, że rozpie... bo to było dobre, ale rozpieścił mi Avatar dwa, nie?
Mhm.
Avatar wygląda po prostu fenomenalnie. W sensie, jeśli o to...
No bo widzisz, ja nawet nie zwróciłam na to uwagi.
No wiem, no.
Gdybyś nie powiedział, to, to bym nawet nie, nie wiem, tak, jak zwykle.
<laughs> Wchodzę ja i niszczę filmy.
<laughs> Tak, jak zwykle.
<laughs>
Chyba to w trójkącie tylko mieliśmy wspólne. Takie same, y, tak, tak.
A, film. Film w, trój... film w trójkącie.
Tak. No, no, no na co?
<laughs> No i a propos, a propos tego, a propos fryzury, bo w ogóle ta Bailey, jaką ona według ciebie miała fryzurę w tym filmie?
Y, Dredy dla mnie to były takie. To mi nie pasowało w ogóle.
No tak. Ale wiesz, ale właśnie wiesz co, bo...
I ona mu ją nazywa Ruda. To jest druga kwestia.
No bo była ruda.
No tak, no okej, ale powinna mieć czerwone włosy. <laughs>
Takie, takie, a nazwają ją ruda. No bo była ruda.
No dobra, dobra.
No okej.
No okej, ale nie tak, jak sobie wyobrażałam.
<laughs> No dobra, no nie tak ruda jak Arielka, w sensie, że jakby...
No, no właśnie, że aż czerwone.
No bo, no bo rude, czerwone włosy kojarzą się z białą, bladą, prawda, o urodzie dziewczyną, no.
No dobra, bo to już nie jest ruda, no. Tak, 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 tak. No i tamta miała takie włosy mm, gęste, rozpuszczone, a ta miała właśnie takie
Co notabene też w sumie... Ale w ogóle tak naprawdę, jak już zmienili casting na czarną dziewczynę, to czemu nie zmienili też włosów?
dredy.
Jak już tak... Nie wiem, no to też jest takie, ja też widzicie, nie wiem po co to robią tak, ale no w każdym razie, bo chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że tak, większość filmu miała dredy, ale było mnóstwo scen, gdzie wyglądała, jakby miała właśnie falujące, albo były sceny, gdzie miała falujące i trochę dreadów.
No. Mhm.
I ja mówię, what the fuck po prostu, tak jest, zmieniało.
Mhm.
Miałem wrażenie, że się zmienia ze sceny na scenę.
Mhm.
Wydaje mi się, że ona miała po prostu zrobione dredy na, na planie, a jak były efekty, bo te efekty w wodzie oni robią tak, że często na, na prawdziwe włosy robią ten motion tracking i nakładają sztuczne włosy, które udają falowanie w wodzie.
Mhm.
I wydaje mi się, że po prostu miała dredy, a nałożyli jej te sztuczne, które falują.
Okej.
No tak jakbym zgadywać, jak były efekty robione.
Mhm.
I na lądzie już miała głównie dredy, bo tam nie było tych sztucznych włosów, nie?
Mhm.
Jedna rzecz, Javier Bardem.
No,
Javier Bardem, który znowu odgrywa tutaj, no, taka drugoplanowa rola tego ojca, który jest takim poważnym, tym niskim głosem mówi.
ten tryton, tak? To, to tak ją tam w końcu, no.
Tak, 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 tak. Nie oglądałaś pewnie Mother Aronofsky'ego.
Yy, a czekaj, oglądałam chyba. Tak.
W każdym razie on tam gra Boga, znaczy to tam ale, alegorycznie, ale uwielbiam Javiera Bardema w tych rolach, gdzie on ten jego niski głos.
Mhm.
Zresztą gada dziwnie w To nie jest kraj dla starych, starych ludzi, a, a, a też, też jego głos. Lubię go, lubię Javiera Bardema, ale śmiałem się, jak on się wynurza z wody ze dwa razy w tym filmie.
Wiem, wiem, co powiem.
I o ile ci fotorealistyczni ludzie przerobieni na syreny, czy on jest syreną, czy syrenem? Syrmen...
Syreną, syreną bym powiedziała. No.
Syrmenem?
Czy, czy to ma jakiś... Czy musisz odmieniać?
Syreną facetem.
<laughs> Syreną, no.
Notabene on ma w ogóle tę, tą, tą Arielkę i jej piętnaście innych sióstr, wszystkie inne i tam jest jakaś Azjatka, ktoś tu, więc to...
No. Tak, tak, dużo było pomieszania z poplątanym, że tak powiem.
I to, ale to fa- fajnie to wyjaśnili na początku, że jakby syrenki przychodzą, że tak powiem, w każdym kolorze i kształcie, ale czy to znaczy, że on bzykał tam wszystko, co się da w tym morzu?
Z różnych. Mhm.
<laughs>
A nie, no była jedna żona, powiedział.
No i co, jedna żona rodziła czarną, białą Azjatkę, to jak, jak wygląda sąsiad tego Trytona?
Jedna żona, no tego, tego nie wyjaśnili, ale była jedna żona, która została zabita. No. <laughs>
<laughs> Albo listonosz, nie? Jakby coś tutaj nie gra, takie excuse me Javier Bardem, ale <laughs> Jak z tych memów, nie?
Tego nie wyjaśnili, nie chcieli. No.
Że wiesz, coś jest nie tak, nie?
No.
Dobra, ale chciałem powiedzieć, że pod wodą spoko wyglądał, nie? I miał ten głos i taką charyzmę, ale jak się wynurzał, jest taki <laughs> dwie sceny, jak on tak wychodzi tyle ponad wodę, nie?
Mhm.
I po prostu <laughs> to jest takie ujęcie, jak oni są na łódce i ujęcie na wodę z góry i taki Javier Bardem, taki potąd, tylko tyle wystaje i te jego białe włosy i taki, wiesz, ten, i ja się po prostu śmiałem, że on wy...
Tak. Tak. I nagle ty się śmiejesz.
I nagle ja się śmieję w kinie.
<laughs> Tak.
Wszyscy się, wszyscy mają przejmującą scenę, jaka tam, jak tam, o mój Boże!
Wygląda... Tak, tak. Ja oglądam smutno mi, bo taki wzruszający moment. A co powiedział Michał?
A Michał się śmieje, on wy...
Wygląda jak żul. <laughs>
<laughs> Tak, kurwa, no bo...
No.
I on taki, jak taki żul z sadzawki, jakby ze stawów wystawał.
A ja, a ja co?
Ja mówię, Mietek, wstawaj!
A ja co?
<laughs> Topisz się.
Ja mówię cicho, a to niby ten, co mówi, że nie lubi, jak rozmawia się w kinie.
Ej! Ale przecież, ale to śmiech to nie rozmawianie, no.
Nie no, powiedziałeś, wygląda jak żul.
No ale to szeptałem, tak, żeby nie było.
No dobra, dobra, no ale wiesz, to był ten moment, to był ten moment dla mnie, że jest mi smutno, ona się z nim żegna.
To, to się wytnie. Dobra, to się wytnie.
A, no tak żegna, tak, jechali gdzieś tam te dalsze krainy, tak?
Żegna nie, no. A, w sensie na koniec.
Odkrywać, tak, no podróż poślubna, nie wiem, co to było.
A to, ale to było takie, takie trochę katarzis, to było takie, że on zrozumiał, że jej dał, że jej tak...
No tak, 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 ale to był pewien, pewien rodzaj pożegnania.
Ale taki pozytywny smutek.
No tak, no, no ale wzruszający, znaczy nie wzruszyłam się, ale wzruszający.
Taki w sensie, że to było takie...
No.
No ja też się bardzo wzruszyłem, jak żul się z sadzawki wystawił.
<laughs>
Nie, ale serio, bo to nie chodzi tylko o niego, ale też to, to ujęcie takie z... No nagle jest kamera na dół i taki Javier Bardem zanurzony w wodzie <laughs> z tymi włosami, no.
No ale jak byś to inaczej nagrał?
Nie, nie, nie wiem, czy...
Sy- syrena, wiesz, z wody się wyłania.
Nie wiem, czy jest... Nie wiem, czy jest odpowiedź, jak na to nagrać. Nie wiem, czy w ogóle mógłbym to nagrał. W sensie, że to nie jest tak, że... Czy, nie, nie wiem jak nie, ale po prostu śmiałem się.
No to tak, tak, tak miało być. Tak, miało, tak było chyba też w oryginale.
No.
No i w ogóle on to był bardzo podobny do tego Trytona z dziewięćdziesiątego ósmego, który...
osiemdziesiątego dziewiątego.
Aha, dobra. No.
W ogóle ciekawe, czy ten... Czy on się nazywa Tryton, bo tak go cały czas nazywamy.
No właśnie nie wiem, bo mi się tam z tym da- zdubbingowanej wersji kojarzy.
A bo oni mówili tutaj Trident? Jak on? Trident?
No pewnie raczej tak.
Coś takiego.
Właśnie nie pamiętam.
Poseidon, Trident, oh, whatever.
Nie wiem, nie pamiętam. Ale Sebastian mówi Sebastian? Jak oni to?
A, a nie Sebastian?
Sebastian? Sebastian? Nie wiem.
I tak, jako że dyskusja idzie w stronę absolutnych dygresji na dygresjach i nie ma to nic wspólnego z recenzją, <laughs> ale a propos takich śmiesznych rzeczy. I a propos takich rzeczy właśnie to jest, widzisz, na początku miałem tą myśl, że live action połączone z tym, że dziwnie się zachowują, w sensie tak animacyjnie te istoty.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jak zwróciłaś uwagę, dlaczego ten ptak, którego mówi Awkwafina, jest pod wodą, bo on normalnie pod wodę se wlatuje, bo rozumiem, że to jest ptak, który poluje pod wodą i tam chwilę se może popływać, ale on wlatuje i pod wodą i on się tam po prostu hanging out z nimi robi na zasadzie ten.
Mhm. Powinien się wyłonić. Mhm. No tak.
Ale takie rzeczy typu, bo my tam tego Florka, tą rybę, którą mówi Jacob Tremblay, e, śledzimy. Ta ryba, jest ryba, ptak i krab.
No.
I to jest taka nasza ekipa i wszystko fajnie, nie? I my ich lubimy, oni sobie gadają, przyjaciele, ale ten ptak wpada do wody i na obiad wpierdziela jakąś inną rybę tuż obok nich.
No.
W ten sposób się pojawia, to jest jego wejście.
Mhm.
Ja tak, ja tak mówię, i, i, a Florek jest jego kumplem, a już Stefan nie był, jakby, jaki jest deal tych istot, wiesz, jakby...
Gdzie jest ta granica między takim, że w rzeczywistości ptaki polują na zwierzęta, ale oglądamy gadającego kraba, nie?
No dobra, a jak na przykład masz mini świnkę w domu, a inną świnkę zjesz? Mini świnki nie zjesz.
Czyli, <laughs> czyli Florek, Florek jest jak pies, a tamta ryba, <laughs> a tamta ryba to kurczak.
<laughs> To jest... No, powiedzmy, z tą się zaprzyjaźni.
<laughs> Ale nie, bo ja, się, bo ja pierwsza moja myśl to była, że Flor, ten Florek, ta ryba zrobi coś w stylu o motherfucker, wiesz, uciekam, nie?
No, no, no.
A to było takie, o siema Stefan, a Stefan wpierdzielał drugą rybę obok.
No.
Mówię takie, what the fuck?
Ale Florka nie.
Yeah. Śmiałem się też, jak ta Urszula przez przypadek zabiła te dwie swoje ryby, takie co pływały, te pomocnicze i, i tam jakiś unik zrobiła, a tego, te z tego trójzęba ją tam pacnęła magicznym promieniem i ten.
Aha, no, no, tak, jak, jak... Mhm. Mhm. Tak.
Dobra, to tyle. Nara. Dobra, no to myślę, że kończymy, bo już naprawdę nie wiemy, co powiedzieć. E, ode mnie zostanie pięć na dziesięć. A od ciebie?
Ode mnie siedem na dziesięć.
No, a gdyby nie ja, to pewnie byłoby z dziewięć, co?
Nie, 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 aż tak nie, to nie jest jakiś Interstellar, tak?
<laughs>
Ale siedem bym dała.
No i tutaj powiem ci, że najzabawniejsze jest to, że tutaj widzę na Filmwebie od ludzi cztery przecinek siedem, zaniżona ocena, pięć przecinek osiem od pięciu krytyków, to jest ta średnia z dupy, ale na Rotten Tomatoes patrzyłem, też teraz mogę wstawić, od krytyków ma średnio, ma więcej zgniłych pomidorów niż, niż niezgniłych.
Mhm. No to... <laughs> Mhm. Okej.
I od krytyków ma tam coś w stylu chyba pięć czy sześć, coś takiego, czyli tak pomiędzy nami w miarę sensownie, nie?
Mhm.
Od publiczności ma więcej, także zagraniczna publiczność ogl- normalnie ogląda film bez rasistowskich podtekstów.
Mhm.
<clears throat> Kończąc ten film! <laughs> Także czekamy na wasze opinie, bądźcie wyrozumiali, ponieważ pierwszy raz dzisiaj to nagrywałem w życiu. Asia jest starym wyjadaczem, a ja nie umiem, więc... <laughs> Nie, tak serio dziwnie się gada do punktów przed sobą, co?
Yy, no też jak raz mówię do ciebie, raz tam.
No tak, to też jest taka rozkmina, a tak naprawdę powinnaś do mikrofonu.
No, no. Okej, no ja już tak wiesz, raz głowa tam, raz tu.
No, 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 także, także jest szansa, że nic nie słyszeli, więc jakby...
No. <laughs>
Dobra, ale to tylko mała syrenka, więc jakby ja osobiście miałem wyjebanko trochę w ten film.
Okej.
To jest moje meritum tego wszystkiego. Nie wiem, czemu ludzie się tak spinają o casting aktorki, jak ja mam po prostu wyjebane w ten film.
Mhm.
<laughs>
Ale teraz mówisz do mnie, czy do...
Nie, mówię do... Widzisz tych ludzi tam? Spójrz, widzisz jak siedzą?
Aha, dobra, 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 już.
Widzisz? O, ta teraz się uśmiechnęła, widziałaś?
Okej, dobra. <laughs>
<laughs> Dobra, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.
No.